Cześć, jestem Kamil i witam na kanale BlasterCombatZone T V. Nerfy, blastery, wyrzutnie. Takie jak ta, lub taka, albo taka. Czyli wszystko o tym hobby oraz zabawie dla każdego. Dzieci, młodzieży i dorosłych. Szukasz wiedzy i interesującego kontentu? Interesujesz się tym hobby, ale nie wiesz, co nowego kupić. A może dopiero zastanawiasz się, jaki blaster byłby dobry jako ta pierwsza broń do zabawy. Być może jednak nie szukasz czegoś dla siebie, a na prezent dla kogoś. To właśnie ten kanał jest dla ciebie. A być może szukasz sposobu na rodzinną integrację i wspólną zabawę, na wyciągnięcie dzieci z domu, sprzed ekranów, telefonów lub komputera. Chcesz znaleźć dla nich ekscytującą rozrywkę na świeżym powietrzu? Ten kanał jest właśnie dla ciebie. W dodatku w tym wszystkim nie chcesz wydać ogromnej ilości pieniędzy? To właśnie ten kanał jest dla ciebie. Ja jestem pasjonatem wyrzutni tego typu i postaram ci się pomóc. Wiedzą z branży, którą mam oraz tą, którą dopiero poznam, chciałbym się z wami na bieżąco dzielić. Dodatkowo mam doświadczenie ze strzelania z różnego rodzaju broni. Zaczynając od łuków, poprzez pneumatyki i repliki, aż do karabinów, rewolwerów i strzelb na ostrą amunicję. Brałem też udział w strzelankach A S G i Nerf, dzięki temu mam szerszą perspektywę i pogląd na praktyczne aspekty tych wyrzutni. W planach mam kilka serii na tym kanale, takich jak recenzje, modowanie, przedstawienie blasterów, które są dostępne u nas w kraju, bo trzeba zaznaczyć, że nie wszystko jest dostępne od ręki. Chciałbym też wrzucać relacje z poszukiwań tak zwanych perełek oraz oczywiście o tym, o czym wspominałem wcześniej, czyli o wiedzy, i chciałbym wrzucać między innymi newsy ze świata Nerf. Nie mogę i nie chcę jednak teraz wszystkiego zdradzać, natomiast jeżeli chociaż trochę zaciekawiłem się tą tematyką, zachęcam do subskrybowania tego kanału, kliknięcia dzwoneczka, dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi filmami, z filmami na tym kanale i razem będziemy w stanie prężnie tworzyć społeczność pasjonatów Nerf. Miłego oglądania!